Dobra. E, więc tak, słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie coś dla redukcji sztywności, redukcji napięcia. Jest wiele powodów, dla których moglibyście chcieć zredukować napięcie w swoim ciele. Tak, po pierwsze, chyba wszyscy wiemy, że jak jesteśmy pospinani, sztywni, to jest nieprzyjemne, to jest męczące. Po drugie, w performensie sportowym, w ruchu, w sporcie, jeżeli taki trenujemy, ten element rozluźnienia jest często kluczowy i zdolność rozluźnienia naszego ciała w ruchu może pomóc nam generować siłę maksymalną w krótkim czasie. Dlatego, że kiedy nasze, nasze włókna mięśniowe, nasze jednostki motoryczne są nieaktywne i są, są równo nieaktywne, to my równo możemy je jednocześnie zaangażować. Żeby wygenerować to spięcie, potrzebujemy mieć najpierw rozluźnienie. No, dlatego zapraszam Was do tego, do tego follow along. Dzisiaj zrobimy sobie kilka prostych rzeczy, także postawcie komputer na parapecie czy na biurku i po prostu mm, dołączcie do mnie. Zapraszam. Ok, więc zacznij przenosić ciężar powoli z nogi na nogę, tak żeby odrywać sobie pięty. I w międzyczasie spróbuj troszeczkę, e, tak jakbyś chciał sprawdzić, e, gdzie są różne części Twojego ciała. Lekko zrobić ruch kolanem, lekko zrobić ruch dłońmi, barkami, głową. Troszeczkę jakbyś tak chciał się wstępnie e, gdzieś tam otrzepać z, z napięcia, zdjąć z siebie jakąś taką wierzchnią warstwę. I kontynu- kontynuujmy sobie chwilkę, chwilkę tą pracę. Ciągle przenosząc ciężar z jednej nogi na drugą. I spróbuj zauważyć w ogóle swoją uwagą swoją klatkę piersiową, jak ta klatka piersiowa przenosi się z strony na stronę, kiedy ty przenosisz ciężar tego ciała. Okay. I w sumie gdzieś tam ramiona może zaczynają się, się ruszać swobodnie, więc idźmy sobie za tym. I robię teraz taki ruch, trochę jakbym trzepał <laughs> koc ze strony na stronę. Mam bardzo taki prosty, skoordynowany ruch całego ciała, gdzie napędzam ramiona tak całym moim ciałem, kontynuując sobie to przenoszenie ciężaru. I teraz jak, jak pracujemy sobie tymi ramionami z boku na bok, to wyobraźmy sobie naprawdę ten ciężki koc, który chcemy strzepać z jednej strony na drugą. I za każdym razem um, rozluźniamy obręcz barkową, rozluźniamy też dłonie i spróbujmy znaleźć sobie też taki rozmiar. Każdy z Was może mm, znaleźć trochę inny rozmiar tego ruchu, który, e, który sprawi, który da Wam poczucie, że, że możecie się w tym rozluźniać. Czyli ten sam ruch, ten sam ruch chcemy mniejszym kosztem e, cały czas wykonywać. Tak jest. I pracujemy sobie ze strony na stronę. Temperatura ciała się może troszeczkę podnosić, co jest totalnie normalne, ale pracujemy sobie. Patrzmy się za dłońmi. Spróbuj popatrzeć się za dłońmi. Czasem podnieść je nawet trochę wyżej z boku na bok, tak żeby odcinek piersiowy się rotował. Hop. I też kręgosłup zaczynamy troszeczkę ruszać i uspokojmy powoli ten ruch, aż on się wyciszy. I spróbujmy przejść do takiego bardzo drobnego, jeszcze jednego wzorca, e, powiedzmy z grupy, z rodziny arm swingów. E, tak jakbyśmy chcieli, jakbyśmy chodzili i ten, ten chód troszeczkę tak przesadzili tą pracę ramionami na przemian stronną. Kiedy prawa idzie do przodu, lewa idzie do tyłu, kiedy lewa idzie do przodu, prawa idzie do tyłu. I, i spróbuj teraz za każdym razem patrzeć się za, za tylnią dłonią. Czyli patrzę się w tył, za tą dłonią, która idzie do tyłu. Hop. Do tyłu. Spróbuj znaleźć, cały czas mieć dobry kontakt stopami z podłożem, tak jakbyś chciał stopami to podłoże złapać i ruch zaczynać gdzieś już tam na dole. I zwróć uwagę na swój oddech. Czy oddychasz? Czy jesteś w stanie rozluźnić swój kark? I cały czas za tylnią dłonią podążamy wzrokiem. Okej. I jeżeli masz miejsce, możesz wyprostować ramiona. Mi troszeczkę tego miejsca brakuje, więc je lekko zegnę. Zrobię sobie taki rotacyjny ruch, taki każdy z nas zna z W F-u gdzieś do zgrzewki. Po prostu sięgam dynamicznie, skręcam tułów, patrzę się raz za jedną dłonią, raz za drugą.
Okej, przeciągnij się mocno do góry, możesz złapać się za jedną dłoń, lekko wyciągnąć, wyciągnąć nieznacznie dłoń, otwierając mięśnie między, międzyżebrowe. I zróbmy sobie tak, że łapiemy się za lewy nadgarstek, otwieramy lewy bok, bierzemy wdech. Jeszcze parę razy. Ok, i spuść ramiona góra, dół. I na chwilkę zostawmy sobie ramiona. Przejdźmy do naszej głowy. Mogła się szyja troszeczkę spiąć w trakcie tych arm swingów. Idealnie by było, gdyby się nie spinała, ale to się może pojawić. Więc zacznijmy krążyć sobie głową. Barki nie muszą być super nieruchomo, ale staramy się wyobrazić, że czubkiem głowy, możesz sobie złapać, dotknąć czubek głowy, chcemy narysować nad sobą, tak jakby może nie do końca nad sobą, ale po takim skosie chcemy narysować duże, duże koło, duże, równe, równe koło i staraj się przeciągać szyję z każdej strony, czuć lekkie naprężenie, lekkie rozciąganie z boku, z przodu, z boku, z tyłu. I zróbmy sobie także raz w jedną stronę robię krążenie, raz w drugą. Raz w jedną, raz w drugą. I spróbuj teraz e, po prostu powiększyć sobie to koło troszeczkę. Nieznacznie zaangażować już cały kręgosłup. Zwróć uwagę, że moje nogi są lekko ugięte, że moje barki będą pomagać mi troszeczkę w tym ruchu. Jak będę rysować ciut większe koło. Więc spróbuję zaangażować cały swój kręgosłup, tak żeby narysować czubkiem głowy to koło po skosie. Stanę z boku, żebyś mógł zerknąć, żebyś mogła zerknąć. I znowu zwróć uwagę na to, czy oddychasz, czy twoje ramiona są luźne, czy możesz je rozluźnić w trakcie.
I ostatnie. Pamiętaj, że te ruchy nie muszą i nie mają być w maksymalnym zakresie ruchu. To nie jest tak, że my teraz będziemy się na maksa rozciągać, że my chcemy, jak czujemy jakieś napięcie, że my chcemy w to napięcie iść i, i, i na wszel-, za wszelką cenę temu przeciwdziałać. My chcemy troszeczkę bardziej, jakbyśmy ubijali ciasto, <laughs> jakbyśmy mieli, jakbyśmy rozbijali ciasto, jakbyśmy, jakbyśmy rozbijali ciasto, które jest zamrożone i stopniowo tym, tym ciepłem i tym takim masowaniem chcemy to ciasto uplastycznić, więc nie próbujemy się przebić przez to, młotkiem to ciasto bić, tylko stopniowo, stopniowo to rozbijać. E, Okej, chodź, kontynuujmy sobie dalej, <laughs> spróbujmy chwilkę znaleźć sobie, na chwilkę znaleźć sobie takie, takie luźne trzęsienie się, takie luźne jakby strzepywanie napięcia. Ja sobie lubię wyobrazić, jakbym miał pod stopami piasek um, albo ziemię, nieubitą ziemię i próbował stopami tą ziemię ubijać, czyli ja tak naprawdę odbijam się od ziemi nie skacząc. <laughs> Tak, to jest, odbijam się nogami od ziemi nie skacząc i spróbuj sobie znaleźć, poszukać troszeczkę lekko, poruszać głową do przodu, do tyłu i zobaczyć, gdzie jest napięcie w górnej części ciała. I teraz, czy możesz jednocześnie utrzymać tą, to drganie, tą wibrację i wyobrazić sobie, że coś cię ciągnie za, za czubek głowy, czyli nie opadamy w dół, nie opadamy w dół całym ciałem, ale lekko gdzieś tam się pionizujemy, lekko gdzieś tam jest ta struktura zachowana. Tak, i jeszcze chwilkę możesz poruszać też trochę twarzą, robić jakieś głupie miny, też twarz, na twarzy też mięśnie się bardzo często spinają. Ja mam też taki problem, więc gdzieś tam, no nie będę się zbytnio wygłupiać, ale możesz też spróbować właśnie zrobić różne miny, czy nawet językiem troszeczkę od wnętrza porozbijać napięcie. I powoli sobie wyciszmy, aż ustanie wibracja i zejdziemy sobie głową w dół do ziemi, rolując kręgosłup kręg po kręgu. I na dole się rozluźnimy. Weź z dwa wdechy na dole, w skłonie. Czyli lekko poruszać głową i wrócić. I jeszcze raz.
I wróć miednicą. Ok, dobra. Wyciągniemy sobie dłonie teraz na, na zewnątrz. Będziemy je lekko zaciskać i otwierać. Zaciskać i otwierać i powoli prowadzić je od, e, tak, od najwyższego punktu do najniższego, z boku na bok. I teraz jak będziemy sobie sięgać dłońmi do góry, będziemy brali wdech, będziemy sięgać dłońmi w dół, będziemy brali wydech. I popracujemy sobie tutaj nad klatką piersiową, nad tym, jak nabieramy powietrze i jak je wypuszczamy. Więc robię powoli wdech i znowu wdech i wydech. I ostatni raz. I wydech. Ok, zauważcie, że cały czas przenoszę ciężar. I zrobimy sobie taką rzecz troszeczkę um, bardziej e, w ruchu, taką małą improwizację. Um, zobaczcie, moja lewa stopa jest w miejscu. Moja lewa stopa jest w miejscu, nie przemieszcza się. A moja prawa stopa zaczyna um, cały czas przenoszę ciężar z prawej na lewą, z prawej na lewą, z prawej na lewą. Ale teraz za każdym razem, kiedy mam ciężar na lewej stopie, prawą stawiam w ciutkę innym miejscu. I mogę się obracać na tej lewej stopie, ale ona generalnie nie zmienia, nie zmienia swojego położenia. I próbuję w trakcie tego przenoszenia, robię sobie taką, powiedzmy, symulację chodzenia, próbuję złapać sobie jakiś taki, jakiś taki luz. Gdzieś tam w tej górnej części ciała e, znaleźć sobie um, takie poczucie, o, że to jakoś tak ze sobą, ze sobą płynie. Mogę trochę e, po pierwsze aktywować swój wzrok, czyli chcę patrzeć w różne miejsca, może tym wzrokiem poprowadzić ruch nieznacznie w jedną, drugą stronę. Po drugie wykorzystać moje ramiona. Ramiona są super istotne e, też w tym, jak pracujemy sobie na stopach. Okay? I zmienimy stronę. Prawa stopa teraz będzie w miejscu.
Lewą będziemy pracować, zacznij powoli, spróbuj wyczuć. Po pierwsze przenoszenie ciężaru z prawej na lewą, z prawej na lewą. Dobra, to jest lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. I znowu poszukaj różnych miejsc, w które możesz zrobić krok. Różne miejsca, nie odrywając, czy nie zmieniając położenia prawej stopy. Spróbuj się obrócić. Hop. I gdzieś tam z tyłu cały czas monitorujesz napięcie, monitorujesz resztę swojego ciała. Próbujesz zidentyfikować te obszary, które są spięte i świadomie je rozluźnić. Hop. Znowu zaangażuj swój wzrok, swój wzrok, hop, swoje dłonie. Utrzymaj równowagę. Ok. I luz. Dobra, zobacz, powoli zbliżamy się do końca. Na koniec zrobimy sobie coś dla przodu naszego ciała, dla tych mięśni, które mogą się mocno e, usztywniać i e, mogą zamykać twój przód ciała po prostu przez, e, przez siedzenie, tak? Ta, ta postura, <laughs> to zamknięcie przodu uda, brzucha e, może następować po prostu od tego, że zbyt długo, długo siedzę. Więc będziemy sobie w kontrze do tego, będziemy robić sobie ruch otwierania przodu, przodu ciała, tak? Czyli zaczynam sobie z dłońmi przy udach, przy takim właśnie lekkim zgięciu, zaokrągleniu pleców. Będę wychodzić sobie z nóg i otwierać przód ciała. Zerknij sobie dwa razy, jak to robię. Raz pokażę od przodu. Jeszcze raz. I raz od boku. I spróbuj teraz zrobić ze mną. Tak, czyli dłonie schodzą do nóg, zaokrąglam plecy i odpycham się nogami od ziemi. Wyciągam biodra do przodu, otwieram klatkę piersiową, lekko rozciągam brzuch. Spróbuj sobie wyobrazić, że przód ciała to jest taka płachta, którą próbujemy równo rozciągnąć w każdą stronę. I to niekoniecznie na początku. Ja też czuję, że jestem trochę nieskoordynowany w tym, zwłaszcza też mówienie w tej pozycji nie jest takie łatwe, ale próbuję sobie znaleźć to poczucie równego naprężenia przodu ciała. I znowu otwieram, robię wdech, zamykam, robię wydech. I na koniec przeciągnij się, złącz dłonie, tak żeby palce, palce się dotykały, złącz dłonie, przyciągnij się lekko do tyłu, patrząc za siebie, robiąc przyjemny wyprost, wyprost tułowia. I na koniec ostatnie strzepanie napięcia. Jestem trochę cieplej, myślę, że jest też tam troszeczkę luźniej, też zobaczysz, że za chwilkę gdzieś tam to ciało się jeszcze będzie dokalibrowywać, nie wiem, czy tak można powiedzieć, ale jakaś taka kalibracja będzie następować. Mam nadzieję, że to było przyjemne dla Ciebie. Daj znać w komentarzu. Możesz mi też wysłać zawsze wiadomość na, na Messengerze. Dajcie znać, czy chcielibyście więcej takich materiałów i ewentualnie, jeśli nie, to jakich. I dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia następnym razem.